Siemaneczko, z tej strony UnoPL K. Jak widzieliście po wstępie tego filmiku, to film po przerwie, po dość długiej przerwie. I lecimy od razu z grubej rury po pogaduchy z UnoPL K, temat łańcuszki. Łańcuszków może być dużo. Na przykład łańcuszek sklepowy, który widzicie teraz na ekranie, ale to jeszcze nie wszystko, do jasnej cholery, bo na przykład są łańcuszki facebookowe, które zaśmiecają Facebooka. Na przykład taki: myślisz, że jesteś ładna, zapytała, coś tam, coś tam. Tutaj macie, możecie sobie zatrzymać, to jest tylko wyrywek. Jakieś gówno, jakieś, że wyzna ci miłość, że trzeba wkleić 200 razy i te łańcuszki się rozprzestrzeniały tak w kółko. Jest takim z rudym lisem. Rudy lis, rudy lis. Jeśli to przeczytałeś w ciągu 12 godzin, twoi rodzice umrzą. Coś tam, coś takiego. Rudy lis przyjdzie do ciebie z nożem i zabije cię. Dowód jakiś tam, zginęli tam Miranda i Grzegorz, a ich syn 12 godzin później, aby tego uniknąć, prosi do 10 komentarzy. Ja się tego nie boję, bo ja już raz nie przeczytałem, nic mi się nie stało i to było po prostu, to jest masakra, bo tylko chcą cię naciągnąć. Za chwilę kolejny poznamy, kurde, playmaker. Ale są też takie fatalne, które w ogóle widać, że są, kurde, przekopiowane. Jeśli to przeczytałeś, to w ciągu 12 godzin twoi rodzice umrą, aby tego uniknąć, prosili to jeszcze do 20 komend. Masz na to 10 minut, nie wierzysz i tyle. Więc masakryczny. Ale są też takie cyferkowe, znajdź i coś będziesz tam, będziesz się całował z jakąś tam osobą, jakieś teraz zamknij oczy, pomyśl życzenia, to i tak nie działa, więc fuck you. Ale mamy klątwę na to, bowiem trzy kropki. Jeśli to przeczytałeś, znaczy, że wszystkie durne łańcuszki, klątwy są z ciebie zdjęte i jesteś nieodporny na 4 ever, amen. Do widzenia. Więc to był trzeci odcinek łańcuszków, więc do zobaczenia. Piona.